To jest dobra sylwestrowa kreweta. Krewetki obrane, oczyszczone i oczywiście surowe nabijam na patyczki od szaszłyków, żeby je wyprostować. Przyprawiam solą oraz pieprzem oraz każdą krewetkę owijam w dojrzewającą szynkę, na przykład szynka parmeńska albo serrano. Tak przygotowane krewety odkładam i zabieram się za przygotowanie sosu. W rondelku podgrzewam odrobinę oliwy z oliwek i przesmażam na niej dwie garście pomidorków koktajlowych i dorzucam jeszcze dwa pokrojone ząbki czosnku. Smażę przez chwilę i delikatnie nabijam niektóre pomidorki, żeby puściły odrobinę soku. Całość porządnie przyprawiam solą oraz pieprzem i smażę jeszcze dosłownie 2-3 minutki, tak żeby pomidory nie straciły swojej jędrności. Zabieram się za smażenie krewetek. Na patelni z dobrą nieprzewierającą powłoką rozgrzewam odrobinę oliwy i smażę te otulone w szyneczce krewety przez 2-3 minutki z każdej strony. I już wystarczy zaserwować sosiwo. Na to lecą krewety, jeszcze odrobinę kolendry, jeśli lubicie. Ja kocham i tak można wchodzić w nowy rok.